Dzień dobry, hola amigos, witam na kanale Hiszpania Tutaj, mam na imię Martín Bilbao, a dzisiaj będę rozmawiać a propos barwnik do paella. No to zaczynamy. To jest mój barwnik na paella, la barraca, który sprzeda na moja strona internetowa hiszpaniatutaj.pl. I pytanie, jest tak naprawdę potrzebne te składniki? Słuchajcie, kiedy jakieś składniki nie masz, to jest, które naprawdę nie potrzebujesz. My zawsze, zawsze w Hiszpanii dajemy to, bo paella potem wygląda bardziej żółty, ma taki piękny kolor, nie? Dlatego zawsze używamy i na restauracji zawsze, zawsze używamy. Ale tak naprawdę na przepis ten kolor powinno być szafran, nie? Tylko szafran nie ma taką intensywny, nie? No to kiedy chcecie jakiś bardziej zdrowy paella, no to nie dajcie ten barwnik. I bo ten barwnik też nie ma smak, nie? To jest tylko barwnik, nie? No to w Hiszpanii używamy tak, zawsze, zawsze, bo my też jemy z oczami, nie? Ale czy jest potrzebne, czy nie? Nie, nie jest potrzebne, tak naprawdę nie. Dla mnie tak, ale na ten przepis, że będzie pyszny, to nie jest potrzebny. Tylko kiedy robimy bez tego, ten ryż będzie miał taki żółty kolor, ale taki bardzo, bardzo delikatny kolor i paella nie wygląda tak ładnie, ale jak mówię, nawet że nie wygląda tak ładnie, smak powinno być taki sam. To powinno być i jest taki sam. No to jest potrzebne, nie jest potrzebne. Możecie dać z barwnik i bez barwnik i potem decydujecie. Jak mówię, ja zawsze daję z barwnik, bo dla mnie ten kolor, nie wiem, ja lubię. No to to jest wszystko na dzisiaj. Kiedy masz jakieś pytanie, można tam pisać na YouTube. Subskrybuj do mój kanał, klik lubię to. Bardzo, bardzo dziękuję, że tam jesteście. I do zobaczenia do następnego filmu. Na razie.